Witam, dziś taki krótki filmik na temat mosiądzu, bo cały czas temat jest miedzi, ale o mosiądzu się za dużo nie mówi. Dzisiaj u mnie był kolega i dobry pomysł mi podsunął właśnie z wtyczkami. Zawsze te wtyczki wyrzucałem, ale dzisiaj postanowiłem, trochę mi zostało, to je rozetnę i zobaczymy, ile z tego uzyskamy mosiądzu. Mamy dwa sposoby na to. Jeden sposób to jest taki, tutaj właśnie nadcięłem. Można wtyczkę wyciąć po prostu brzeszczotem. Skoro ją wytniemy, uzyskamy taki kawałek. Dobetniemy fleksą, uzyskamy minimalnie mniejszy. I tak tutaj wchodzi miedź. Też napisałem do takiego jednego pana ze skupu w Polsce, bo tutaj w Niemczech i tak by to wzięli. I do mnie powiedział, jeżeli mosiądz jest jakąś wtyczką, cena jest zaniżona. No to oczywiście Wam teraz przedstawię, jak to wygląda i ile uzyskamy, obcinając te wtyczki fleksą. Więc co, do roboty. Wtyczek mamy taki mały zestawik, ale zawsze to coś. Jakbym wiedział prędzej, to bym tego nie wyrzucał. No nie powiem, pierwszy raz to robię.
Jeżeli chodzi o wtyczki, to mamy je poprzecinane, te końcówki, i zobaczymy, ile tego jest. No wiadomo, jeżeli ktoś ma więcej czasu i chce się bawić, może sobie te wtyczki wszystkie rozcinać, ale ja się akurat z tym bawić nie będę. Damy na wagę. Dzisiaj weźmiemy taką mniejszą wagę do tego. No jak widać, ale każdy wie, wszystkie końcówki są mosiężne.
No i z tych końcówek mamy 113 gram. Nie jest to za wiele, ale zawsze jest to coś. Jak ktoś ma czas, to lepiej się z tym pobawić i wydobyć to. Zawsze są z tego, wiadomo, pieniądze, niż to wyrzucić. Jeszcze tak samo nie wiedziałem. Ja rolkę od kolegi dostałem z kablem. Ją rozebrałem na złom do wyrzucenia. Z boku stoi, on do mnie mówi: weź wymontuj wtyczki. To wymontowałem wtyczki. No i oczywiście też jest złoty strzał. Sam mosiądz. Dlatego teraz za każdym razem będę przeglądał. No i zobaczcie sami. Z tego jest też troszkę. 23 gramy. No niewiele, ale zawsze jest. Takich właśnie wtyczek w międzyczasie, jak miałem czas, ja się bawiłem, na papierosa przychodziłem, trochę uzbierałem. Pokażę wam, ile z tego jest. 257 gram. Niewiele, ale jest. Więc jak się odcinek podobał, wiadomo, zostawcie łapkę w górę. Do następnego. Na każdym metalu kolorowym można coś zarobić. Trzymajcie się, do następnego, hej.